Moi drodzy, dzisiaj parę słów o FOMO, czyli Fear of Missing Out, czyli strachu przed utraconą okazją inwestycyjną. Jest to niezwykle popularne zjawisko wśród inwestorów giełdowych, szczególnie początkujących, ale nie tylko. Dopada to każdego. Otóż FOMO przybiera różne formy, od najprostszej, takiej najbardziej prymitywnej formy FOMO, na zasadzie gdybym przewidział, że ta spółka w dany dzień skoczy 35%, gdybym przewidział, to bym tyle zarobił. A na drugi dzień jest następna spółka, która skacze 35%. Gdybym ją przewidział, to bym znowu pomnożył. W ten sposób nie dojdziecie do niczego, od razu powiem. Niestety po komentarzach, które czasami pokazują się pod moimi filmami, wynika jasno, że niektórzy przynajmniej z moich widzów cierpią właśnie na tę najbardziej podstawową formę FOMO, żałując, że nie przewidzieli, że coś skoczyło 30%. Na tę formę FOMO jest naprawdę prosty sposób, żeby sobie to wytłumaczyć. Równie dobrze moglibyście myśleć, że z uwagi na fakt, że w lotto kilka osób w ciągu jednego tygodnia wygrywa w różnych grach miliony złotych, czy to w lotto, czy w jakieś tam inne loterie, to równie dobrze moglibyście żałować, że za każdym wtorkiem, czy tam środą czy czwartkiem, kiedy są losowania, nie skreśliliście tych numerów, które padły i nie trafiliście szóstki i nie wygraliście tych grubych milionów. To jest dokładnie to samo, niewiele się tym różni. Jeżeli wy po fakcie żałujecie, że nie kupiliście spółki, o której wcześniej w ogóle nie słyszeliście i że ona skoczyła tyle procent, to jest dokładnie ta sama forma FOMO, ten sam poziom co żałowanie, że nie skreśliliście liczb, które padły we wczorajszym losowaniu lotto. Natomiast FOMO przybiera różne formy. Są też formy bardziej zaawansowane, bardziej wkręcające się w mózg inwestora. Ja sam pozbyłem się tych bardziej zaawansowanych form FOMO już jakiś czas temu, ale zajęło mi to naprawdę wiele, wiele, wiele długich lat, aby się pozbyć FOMO ostatecznie i była to ostatnia słabość, którą u siebie wyeliminowałem.
I am Iron Man.
Chodzi o taką formę FOMO, że masz opracowany cały mechanizm wyboru spółki, wybierasz spółkę, śledzisz spółkę, dokonujesz analizy spółki, która wypada pozytywnie, ale ty oprócz tych pozytywów dostrzegasz jakieś czerwone flagi w tej spółce i ostatecznie nie decydujesz się na jej zakup, mimo że się nią interesowałeś, analizowałeś, nie podejmujesz decyzji o zakupie albo decydujesz się, że kupisz spółkę podobną, ale inną, ponieważ ta właśnie ma jakieś czerwone flagi. Po czym ta spółka, której nie zakupiłeś, wyszczela jak rakieta w górę, Wystrzela 20%, wystrzela 30%, w ciągu następnych miesięcy robi 80-100%. No i faktycznie wtedy można się załamać. Bardzo długo mi zajęła walka z tego rodzaju FOMO. Ostatecznie wyeliminowałem to uczucie całkowicie i nawet jeśli coś takiego się zdarzy, to nie wpływa to na mnie zupełnie, wierzcie mi, po prostu zupełnie. Dzień jak co dzień, kapitał, który nie poszedł na daną spółkę, pójdzie na inną, która przyniesie, nawet jeśli nie taki, to statystycznie rzecz biorąc, jakiś dobry zysk. Idziemy dalej, zapominamy, żal za utraconą okazją jest po prostu bez sensu, jest bezproduktywny, chyba że nie weszliście w daną spółkę z jakichś irracjonalnych powodów, zawahaliście się, przestraszyliście się, decyzja była na tak, abyście jej bez żadnego uzasadnienia nie podjęli, to wtedy owszem, zrobiliście po prostu błąd. Natomiast gdy podjęliście po gruntownej analizie decyzję, że jednak z jakichś powodów nie wchodzicie, a spółka mimo to znacznie urosła, zróbcie sobie stopa mentalnego w głowie. Utnijcie potencjalne straty, a właściwie nie straty, tylko utracone korzyści. Utnijcie je w głowie i przejdźcie do kolejnych inwestycji. Najlepsza, jedyna metoda. A wy co sądzicie? Jakie macie metody na walkę z FOMO? Cześć i powodzenia na rynkach.